Festiwal Pomerania to jest festiwal młodzieży.
Vom sechzehnten Jugendfestival der Euroregion Pomerania werden durch Sport Objekte.
Akurat w naszym przypadku to jest związane głównie ze sportem i z kulturą.
Die äh, Fußballspieler beginnen morgen ab neun Uhr auf einem Spielplatz vor einem Freizeitzentrum für Zweikampfbewegung und Berufsbewegung in Wałcz budowlany Straße vier.
Ma taki cel główny tego festiwalu to integracja młodzieży dwóch krajów, niemieckiego i polskiego, z euroregionu Pomerania. No, zależy nam bardzo na tym, żeby te tutaj zawiązane przyjaźnie, więzi były trwałe, w sensie takim, żeby można było w następnych latach również się spotykać, żeby można, żeby można było realizować bardzo dobrą wymianę pomiędzy młodzieżą polską i młodzieżą niemiecką.
Dort werden sie sich auch einem Handballspielen treffen und dafür mehr findet und beginnen wird äh, um äh, zehn Uhr statt. Siatkarze spotykają się jutro w szkole podstawowej numer cztery w Wałczu na Alei Tysiąclecia dziewiętnaście.
Myślę, że to jest taki cel, żeby tej integracji znaleźć płaszczyznę do takiej fajnej wspólnej współpracy.
Start turnieju o godzinie dziesiątej.
Współpracy dzieci, młodzieży, ale współpracy również dorosłych, bo oprócz dzieci i młodzieży są tutaj osoby również dorosłe, które tym wszystkim kierują.
Natomiast pasjonatów koszykówki zapraszamy o godzinie dziesiątej na boisko Zespołu Szkół numer cztery.
To jest już szesnasty festiwal Pomeranii.
Haben, das wir hier viel Sport zu besprechen haben, aber das ist längst nicht alles.
W sumie dwadzieścia lat temu był pierwszy.
Wir haben auch andere Attraktionen und Möglichkeiten für Sie.
E, one się odbywały raz w Polsce, raz w Niemczech. Były takie momenty, że uczestniczyło w nich ponad półtora tysiąca Polaków i Niemców i Szwedów, bo był taki moment, że Euroregion miał również w swoim zakresie oddziaływania także Szwedów ze Skanii.
Wieder uns in diesem Holzhäuser befindet sich ein Festivalbüro. Und diese kleinen Holzhäuser mit einem Sportzentrum am Ufer des Kletterparks fahren möchten.
Były przerwy w organizowaniu tych festiwali. W Wałczu teraz jest trzeci raz organizowany, przedtem był dwa razy organizowany.
Kletterpark um acht und vierzehn Uhr.
Raz byli tutaj Szwedzi także, raz było to polsko-niemieckie spotkanie, no i, i teraz mamy tak, także polsko-niemieckie spotkanie.
Wenn Ihr klettern möchtet, das ist bestimmt ein Angebot für Sie. W biurze można również zapisać się na wycieczkę do Zagrody Żubrów w Jabłonowie, gdzie z bliska będzie można podziwiać nie tylko te największe zwierzęta w Europie, ale i obok.
W tym roku mamy siedemset uczestników. To jest dużo, jak na te możliwości finansowe, które dzisiaj można było uruchomić na ten festiwal. To są przedstawiciele przede wszystkim miejscowości z terenu Euroregionu Pomerania, bo tylko tacy mogą przyjechać, tacy są dofinansowani.
Im Festivalbüro kann man sich auch zu einer Fahrt anmelden, eine Fahrt zu Wiesenviehhege in Jabłonowo.
Od dużych miast takich jak Stralsund, Greifswald, trochę mniejszych jak Pasewalk.
Dort ganz nah
Würde ich sagen, es ist das sechzehnte Mal und neunzehnhundertsechsundneunzig haben wir es gemeinsam mit dem polnischen Verein ins Leben gerufen und da fand es in Räcknitz
Cóż mogę powiedzieć? E, może wrócę do historii. Po raz pierwszy zorganizowaliśmy festiwal w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To wtedy powołaliśmy go wspólnie z naszym polskim partnerem, Stowarzyszeniem Gmin Polskich Euroregionu Pomerania do życia.
Ja, Sie sehen, dass wir bis jetzt versucht haben, immer zu finanzieren, also und immer eine Kombination, das Jugendlichen mit
E, wtedy odbyło się to w Legnicy. Od tamtej pory e, próbujemy tę tradycję utrzymać. Dziś spotykamy się po raz szesnasty i zawsze jesteśmy wielkimi orędownikami i osobami wspierającymi organizację festiwalu.
miteinander sprechen.
Zawsze próbujemy to też dofinansowywać, znaczy za pośrednictwem środków z Unii Europejskiej. I cóż można więcej powiedzieć, cóż może być lepszego niż to, że młodzi ludzie się, młodzież ze sobą z Polski i Niemiec się spotyka.
Sehr gut. Also jetzt, äh, dieses Mal
Bardzo dobrze się tutaj czuję. Festiwal odbywa się tutaj po raz trzeci, jestem tu po raz trzeci i muszę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo wyjątkowe miejsce.
Ta młodzież będzie rywalizować w różnych dyscyplinach sportowych, od, poczynając od lekkiej atletyki, a kończąc na pływaniu, a jeszcze e, oczywiście inne dyscypliny, których jest dosyć dużo.
Alle Leichtathletikfans laden wir ganz herzlich auf alle Sportbesucher.
Piłka ręczna, no jest tych dyscyplin, boks również, jest tych dyscyplin sporo, a więc będą mieli co robić na a, a to wszystko będzie e, uzupełniane właśnie e, zespołami, które również są wyodrębnione wśród młodzieży i na scenie będą występować i będą pokazywać to, co najlepszego mają właśnie na tę chwilę.
Da gibt es ein Wald oben auf dem Schwimmbad und wir fahren da die mit mit dem Sporten. Areną zmagań tenisa stołowego będzie Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, ulica Płotna dwanaście. Turniej rozpoczyna na scenie przy pięknym jeziorze Wiatr, przy walecznej Alei Gwiazd Sportu.
Przede wszystkim życzę im, żeby wynieśli z tego festiwalu jak najlepsze wrażenia, żeby wiedzieli, że ta zabawa w sport, prawda, w różnych, zabawa w różnych dyscyplinach sportowych, czy też kulturalnych, to jest również po to, żeby zintegrować się i żeby stąd wyjechali uśmiechnięci z tą myślą, że warto do Wałcza wrócić, bo Wałcz jest bardzo przyjazny młodzieży.
Tennisspieler Stefanie Wind in Zentrum für Sport wird Transformieren Sportler Festival. Der Turnier beginnt um zehn Uhr. Am ersten Früh am Morgen werden die Bardzo dobre. Dobra gra, walka była. Wszystko pasuje. Tak, dobrze było, nie było żadnych pomyłek i wykorzystane same okazje.
Ja się zgodziłem na temat tego, że po prostu lubię zabawę i lubię grać w piłkę. Zajęliśmy pierwsze miejsce. W sumie można powiedzieć, że często się to zdarza.
Zdecydowałem się na turniej, ponieważ lubię grać w piłkę nożną. No, oceniam turniej bardzo pozytywnie, nie było żadnych problemów, było bardzo dobre zgranie. No tak, pierwsze miejsce, nie było żadnych problemów, nie było żadnych sporów i walka do końca.
Dobrze oceniam, ponieważ wszystko jest przygotowane, jak powinno być. Jest dobra pogoda akurat do gry w piłkę. No i nie ma innych pretensji do tego turnieju. Fajno, bardzo. Mi się podoba. Mogliśmy lepiej zagrać.
Są emocje, jest wyrównanie. No i się fajnie gra.
Bardzo fajne takie coś, myślę, że może być częściej jeszcze. A na pchaniu kulą drugie miejsce.
Najlepiej nieoczekiwanie pchnięcie kulą, chociaż zazwyczaj biegam na sto najlepiej. No jestem tutaj drugi raz i po raz kolejny bardzo mi się podoba.
Bardzo dobrze, skok wzwyż był najbardziej punktowany. Wygrałem.